Cześć, z tej strony Mateusz. W dniu dzisiejszym, jak widzicie, porozmawiamy sobie o konsolach. Jak wiadomo, wybór odpowiedniej konsoli nie jest prosty. Niektórzy to nawet porównują do zakupu samochodu ze względu na to, że jedną, jak i drugą rzecz kupujemy tak naprawdę na lata. No i w związku z tym będę w dniu dzisiejszym chciałbym właśnie powiedzieć, która z tych konsol będzie bardziej odpowiednia dla Was, ze względu na to, że ja tak naprawdę najnowszego Xboxa oraz PlayStation użytkuję w zasadzie od ich premiery, czyli od dobrych kilkunastu, no już w zasadzie można powiedzieć nawet 2 lat, prawie 2 lat, żeby być tutaj szczegółowym. Także po takim czasie mam już tutaj pewne przemyślenia, a co więcej widzę największe różnice pomiędzy oboma tymi sprzętami, bo wiadomo, że żaden z nich nie jest idealny i teoretycznie one w niektórych aspektach się dopełniają, w niektórych różnią i okej, najlepiej byłoby mieć dwie te konsole i właśnie wyrównywać sobie różnice pomiędzy jedną tą drugą, natomiast to nie jest naturalna sytuacja. Powiem Wam szczerze, że gdybym ja nie prowadził takiego kanału technologicznego, to raczej zdecydowałbym się na jedną z nich, ale na którą to Wam na razie nie powiem, ze względu na to, że jednak będę chciał Wam właśnie doradzić, jakie która ma zalety, jakie wady i co w Waszym przypadku może być lepsze. Wiadomo też, że obecny czas nie jest jakimś idealnym czasem na zakup nowej konsoli z dwóch przyczyn. Między innymi to, że ogólnie ceny elektroniki rosną i nawet po premierze, już w zasadzie tak jak Wam mówiłem, zaraz miną 2 lata, ceny tych konsol nie wróciły do tych oryginalnych, nominalnych, w których one były prezentowane, bo po prostu chociażby dolar drożeje, no i ogólnie sklepy chcą sprzedawać pakietowo zarówno jedną, jak i drugą konsolę, więc bardzo ciężko jest dostać pojedyncze sztuki jakby golasów, takich konsol, gdzie mamy faktycznie tylko urządzenie bez żadnych gier, padów, dodatków i tak dalej. Wiadomo, że sklepy chcą trochę więcej zarobić, widząc taki duży popyt na obie te konsole, że chcą od razu sprzedawać wszystko jakby hurtowo, natomiast też z drugiej strony to jest pewnego rodzaju walka z osobami, które szybko przechwycały takie konsole i od razu je sprzedawały z zyskiem. Umówmy się, że to też nie jest naturalna sytuacja, chociaż tak działa rynek, ale generalnie to nie jest dobre dla faktycznie użytkowników, którzy chcą się zdecydować na jedną czy drugą konsolę. Że tutaj, jeśli się już zdecydujecie na konkretną z nich, to najlepszą opcją jest czekanie na promocje. Promocje, które faktycznie są lepsze lub gorsze, ale głównie pojawiają się w tych większych sklepach, elektromarketach, także jeśli już będziecie zdecydowani, to zajrzyjcie sobie do linków, które umieściłem w opisie tego filmu, gdzie faktycznie można powiedzieć, że ta konsola wychodzi w nominalnej cenie, a dodatkowo po prostu płacicie jakieś sensowne pieniądze, czy to za jakąś dodatkową grę, czy za pada, więc wtedy taka oferta jest już bardziej kusząca. Natomiast aby pomóc Wam w wyborze już tej odpowiedniej konsoli, tu musimy przejść przez kilka argumentów, więc nie przeciągając dłużej, przechodzimy do meritum. Gwoli wprowadzenia, ja w tym wideo zakładam, że Wy jednak jesteście już zdecydowani na jedną, jak i drugą konsolę, bo tak naprawdę jeszcze na dzisiejsze czasy nie stoi na przeszkodzie nic złego, aby kupić poprzednią generację tych konsol, jednej czy drugiej. One są po prostu znacząco tańsze A i tak większość gier wychodzi również na tamte konsole. Po prostu nie ma jeszcze jakby takiego rynku stricte dla tych konsol nowej generacji, bo wiadomo, że producenci chcą sobie po prostu jeszcze więcej zarobić na użytkownikach właśnie tych starszych konsol. W związku z tym tutaj absolutnie nie jest tak, że jedna czy druga konsola będzie po prostu najlepsza i żadnej innej nie można kupić. Natomiast zakładam mimo wszystko, że jak już wchodzicie na mój film, to jesteście zdecydowani właśnie na to i przygotowani na taki zakup, że będziecie chcieli wybierać między Xboxem Series X a PlayStation 5. Tak jak już Wam wspominałem, generalnie konsola PlayStation sprzedaje się lepiej na rynku aniżeli sam Xbox. Według różnych raportów sprzedało jej się już dobre kilkanaście milionów sztuk, jak nie nawet dwadzieścia kilka milionów. Xbox raczej kręci się wokół 10 milionów sprzedanych sztuk, więc można tutaj założyć, że PlayStation sprzedaje się dwa razy lepiej, natomiast dla Was nie jest to jakaś super też duża wskazówka, ze względu na to, że Wam personalnie może i tak bardziej odpowiadać Xbox. Xbox, który na papierze, co pewnie już widzieliście w różnych testach czy recenzjach, ma zdecydowaną przewagę, jeśli chodzi o parametry. Mówiąc o samych teraflopach, czy patrząc na te tabelki porównawcze, zobaczycie, że tam tak naprawdę w większości kategorii Xbox wygrywa z PlayStation, czasami wręcz wygrywa bardzo mocno. Jedynie z takich ważniejszych rzeczy to PlayStation wygrywa, jeśli chodzi o szybkość dysku, jest po prostu lepszy, jest szybszy. Natomiast tu ważniejsze jest pytanie, czy będziecie w stanie odczuć, grając w jakiekolwiek gry, nawet te bardziej wymagające. Nie powiem Wam, że nie spotkałem się tutaj z żadnym lagiem, z żadnym opóźnieniem na jednej czy drugiej konsoli, bo czasami one się zdarzają, ale nie ma tutaj problemów z tym, że non-stop nam jakaś gra się zacina. Pewnie to też zależy od samej optymalizacji gry. Oczywiście przy samym Cyberpunku tutaj było najwięcej jakby problemów, grając właśnie na PlayStation 5, ale jakby to wyciągam poza nawias ze względu na to, że jednak ten tytuł wybitnie się nie udał na premierę, więc nie chcę jakby oceniać wszystkich gier przez pryzmat niego, bo to by było jakby nieskuteczne. Natomiast ogólnie Wam powiem, że tutaj żadnej większej różnicy w wydajności w takim praktycznym użytkowaniu raczej nie odnotujecie, nawet pod względem hałasu, które generują te konsole. Ok, PlayStation wydaje się głośniejsze, natomiast nawet ja, który ma schowane obie te konsole w niezbyt udanym miejscu, bo jak widzicie, ta szafka pod telewizorem nie ma tam za dużo przestrzeni, ja ją próbowałem dodatkowo wentylować, nieważne, i tak nie jest najgorzej. Ok, PlayStation się bardziej grzeje, to trzeba przyznać, nawet jak gram sobie kilka godzin i gram na jednej, jak i drugiej konsoli, to Xbox wydaje się być zdecydowanie zimniejszy. Także biorąc pod uwagę aspekt wydajności czy hałasu, jaki generują te konsole, można tutaj powiedzieć, że jest remisowo z delikatną przewagą samego Xboxa, jeśli oczywiście nie mówimy o samej wydajności na papierze, ale uwierzcie mi, to po prostu nie gra i tego w normalnym użytkowaniu nie odnotujecie. No bo tutaj warte zauważenia jest to, że nawet jeśli w testach jakby takich syntetycznych wychodzi, że Xbox jest szybszy o, nie wiem, kilkanaście czy nawet 20% od PlayStation, to to nie oznacza, że bezpośrednio przełoży się to Czy to na wyższy klatkaż, czy wyższą rozdzielczość. Niektórzy tak do tego podchodzą, ale to oczywiście jest mit. Natomiast tutaj Wam powiem, że zdecydowanie większą wydajność odnotujecie, przeskakując właśnie czy to z poprzedniego Xboxa, czy właśnie z poprzedniego PlayStation na ich jakby nowe generacje. Szybciej są odpalane same gry, szybciej generowana jest grafika, różnego rodzaju detale, także to akurat jesteście w stanie poczuć taki przeskok, taką jakby ewolucję, jeśli będziecie bezpośrednio właśnie zmieniać jedną konsolę na drugą, w sensie z tej starszej na nowszą. Natomiast tutaj trzeba jeszcze jedną rzecz koniecznie zaznaczyć. Tak naprawdę, tak jak wspominałem zresztą na początku, wszyscy producenci gier, niemalże wszyscy, wydają gry zarówno na nowe konsole nowej generacji, czy to na Xboxa, czy na PlayStation, czy nawet na obie te konsole i też na ich starsze odpowiedniki. Oczywiście ta gra na nowszą konsolę będzie optymalizowana, powinna lepiej działać, ale odchodzi tutaj po prostu argument tego, że na przykład kupując tą nową konsolę jesteście o tyle jakby do przodu, że na poprzedniej byście w nią nie pograli. Raczej byście w nią też zagrali, ale może nie na takim poziomie, a raczej na pewno nie na takim poziomie wydajności i tyle. Obie konsole oczywiście są w stanie wspierać obraz w 4K z częstotliwością odświeżania 120 Hz. W związku z tym tutaj, jeśli macie naprawdę fajny telewizor, na marginesie mogę zaznaczyć, że ja na bardzo fajnym to testuję, bo jest to w zasadzie najlepszy OLED od Sony z 2021 roku. W związku z tym tak naprawdę warunki do testowania grafiki miałem idealne i to oczywiście przekłada się na to, że te wrażenia są mega, mega pozytywne, zwłaszcza jeśli pogracie sobie na przykład w Microsoft Flight Simulator na Xboxie, tam po prostu jesteście w stanie się mega zanurzyć, wręcz podróżować po różnych krajach, latając właśnie nad nimi różnymi samolotami. To naprawdę epicko wygląda. Natomiast jak już omówiliśmy sobie kwestię grania na samej konsoli oraz wydajności, to powiedzmy o tym, co jest znów jedną z najważniejszych części, czyli o samej bibliotece gier i w zasadzie temacie usług, które generuje zarówno Microsoft, jak i Sony. Oczywiście tutaj Microsoft podchodzi do tego bardziej kompleksowo. Rzekłbym wręcz, że tutaj za sprawą jakby działań Microsoftu i całej polityki związanej z tym, że nie musicie grać tylko na konsoli, fizycznie ją jakby mając przy sobie, tylko możecie jednocześnie całą waszą bibliotekę i zapisane gry odpalić sobie na kompie, jak na przykład pojedziecie gdzieś w podróż, albo na przykład jak macie nowy telewizor od Samsunga, który pokazywałem Wam też na kanale, tam wystarczy w zasadzie mieć uruchomionego Game Passa bez dostępu jakby do konsoli i możecie sobie normalnie pykać wasze ulubione gierki. Co prawda tylko w Full HD, ale jednak istnieje taka możliwość. W przypadku PlayStation oczywiście też możecie sobie streamingować tę grę na jakby inne urządzenia, nawet możecie grać na Macu. Natomiast tutaj trzeba jasno powiedzieć, że Xbox ma to o wiele bardziej rozbudowane, o wiele bardziej dopracowane i nawet jakby Sony, które wychodziło ostatnio z poszerzeniem oferty o następne pakiety jakby PlayStation Plus, bo ten jest w zasadzie już tylko tym bazowym, To i tak wydaje się troszeczkę ubogo w stosunku jakby do Microsoftu. Sam fakt tego, że kupując Ultimate Passa od Xboxa macie dostęp do kilkudziesięciu, jak nie nawet już stu kilkudziesięciu gier, które możecie sobie przegrać. Oczywiście tu są bardziej wyrafinowane produkcje, jak i te mniej wyrafinowane pozycje, ze względu na to, że do tej biblioteki trafiają i w zasadzie cały czas się mielą różne gry, które oczywiście są lepsze, gorsze, ale mamy tutaj tytuły naprawdę klasowe, jak chociażby najnowsza Forza, można było też zagrać właśnie w Microsoft Flight Simulator. W związku z tym, kupując tę konsolę i decydując się na ten abonament, powiedzmy za te kilka, kilkanaście złotych na 3 miesiące, bo o ile dobrze pamiętam, tyle to właśnie kosztuje, a później jakby decydując się na jakiś dłuższy abonament albo płacąc co miesiąc, macie dostęp do naprawdę potężnej biblioteki gier. Oczywiście w PlayStation też się to zmienia, ale jak sobie porównamy te dwie oferty, to generalnie wychodzi na korzyść finansowo przede wszystkim bardziej właśnie biblioteka od Microsoftu. Niemniej tutaj to wszystko pięknie, ładnie wygląda tak, jak jesteście w stanie tak naprawdę na jednej czy drugiej konsoli grać na bieżąco, przechodzić te gry i tak naprawdę mieć je na waszej liście odhaczone, bo oczywiście może się zdarzyć, że macie dostęp przez jakiś czas tylko do danej gry, później jeden albo drugi producent ją usunie i jeśli nie była na stałe przypisana do waszego konta, no to niestety już sobie w nią nie pogracie, chyba że oczywiście kupicie sobie ją fizycznie albo przynajmniej ściągniecie z internetu. Tutaj o tyle jest to dobre, że właśnie decydując się na przykład na PlayStation w tej wersji z płytą, a nie digital, albo na Xboxa właśnie Series X, a nie na S, możecie właśnie na tych nośnikach polegać, ewentualnie kupować, przechodzić i sprzedawać, co jest normalną praktyką. Ja raczej w ostatnim czasie już powiedzmy zauważyłem, że uciekam od tych płyt i raczej jak coś dostanę właśnie od kogoś, nie wiem, na urodziny, to sobie przechodzę w ten sposób, ale w większości przypadków albo po prostu pobieram coś cyfrowo, albo biorę z tej biblioteki, w której mam po prostu abonament na jednej czy na drugiej konsoli. Ale reasumując pod kątem jakby dostępnych usług, czy w zasadzie tych całych pakietów, bibliotek gier, trochę lepiej to wygląda w przypadku Xboxa, natomiast na PlayStation już jest teraz też o wiele lepiej, ale musicie się przygotować na to, że też za to trochę więcej będziecie płacić. Także to możecie mieć z tyłu głowy, ale za bardzo bym się do tego i tak nie przywiązywał. Zdecydowanie bardziej przywiązywałbym się do kwestii padów. Zauważyłem, że stosunkowo mało osób przykłada bardzo dużą uwagę do tego, jakim padem będziemy grać. Oczywiście one się różnią i ja przez lata byłem zwolennikiem padów od PlayStation i w sumie tak zostało, ale już nie chodzi o sam układ jakby klawiszy i tak dalej, bo z tym jakby nie mam problemów ze zmianą, bo mówiąc szczerze, ja jestem w stanie jakby grać na jednej konsoli jedna po drugiej tak naprawdę i zmieniać jakby ten układ klawiszy i nie mam z tym żadnego problemu. Ale tutaj chciałem inną rzecz zaznaczyć, że w padzie od PlayStation, w padzie DualSense zdecydowanie macie lepsze wrażenia z samej rozgrywki, ze względu na to, że tutaj działają same wibracje haptyczne, no i są też adaptacyjne triggery, w związku z tym tutaj macie znacząco większą przyjemność z samego grania. Po prostu ten pad jest zdecydowanie bardziej responsywny, zdecydowanie bardziej jakby wymaga też pewnego rodzaju uwagi, bo cały czas tutaj na przykład Wam coś wibruje, jak nie wiem, skaczecie, czy gdzieś idziecie, strzelacie, macie jakieś dodatkowe takie akcje, reakcje. Na przykład jesteście w stanie Doświadczyć fajnego uczucia, jak na przykład naciągacie cięciwę w przypadku jakiegoś strzelania z łuku, czujecie tak naprawdę, jak ona się napręża, mamy większe doznania, czujemy poszczególne drgania, czy na przykład nawet odrzut broni. Także to moim <laughs> zdaniem jest duża przewaga PlayStation, na tyle duża, że jest w stanie według mnie nadrobić braki, które na przykład wynikają ze samej specyfikacji tej konsoli, ale oczywiście jeśli byście na przykład jakimś cudem nie chcieli tych bajerów, chociaż wydaje mi się naprawdę to dziwne, no to możecie to też wyłączyć w ustawieniach, więc tym nie powinniście się stresować. Choć warto na przykład tutaj zaznaczyć o fajnej opcji, jaką dysponuje właśnie Xbox, czyli funkcji Quick Resume, dzięki której jesteście w stanie szybko przełączać się pomiędzy danymi grami, jak one już są odpalone na samej konsoli. Ale oczywiście to jeszcze nie koniec tematu gier, ze względu na to, że dużą rolę w wyborze odpowiedniej konsoli pełnią po prostu ekskluzywy. Okej, w ostatnim czasie jest ich tak naprawdę coraz mniej, w sensie ta granica między jedną a drugą konsolą zaciera się pod kątem tego, że tutaj będzie po prostu więcej poszczególnych tytułów, które trafią tylko na jedną konsolę. Kiedyś jakby ten problem był zdecydowanie jakby szerszy. Mówię problem, no bo z czasem myślę, że to jest po prostu dosyć słabe dla klienta, że dane studio deweloperskie, dany producent, który wypuszcza daną aplikację, decyduje się na wsparcie tylko jednej z platform i jeśli trafiliście, no to macie szczęście, a jeśli nie, to musicie sobie poradzić bez tej gry albo po prostu kupić drugą konsolę. W związku z tym według mnie no to po prostu do końca nie jest jakby fair rozwiązanie. Natomiast ja, no chcąc na przykład właśnie grać choćby we Flight Simulator, a jednocześnie w Uncharted, musiałem się siłą rzeczy zdecydować na dwie te konsole, bo uwielbiam obie te propozycje, no i tak naprawdę tutaj innej opcji nie było. Także reasumując, podsumowując w zasadzie cały ten odcinek, jak widzicie, chyba tutaj nie ma wielkiej przewagi jednej z tych konsol. Generalnie jest remisowo albo z delikatną przewagą Xboxa, jeśli chodzi o same parametry techniczne. Natomiast w praktycznym użytkowaniu myślę, że nie będziecie mieć dużych różnic, bo po prostu ich nie ma między jedną a drugą konsolą, jeśli chodzi o samą wydajność, hałas i tak dalej. Ok, PlayStation trochę bardziej się według mnie grzeje, trochę bardziej hałasuje, natomiast ogólnie w takim codziennym użytkowaniu raczej na to nie będziecie zwracać uwagi. Natomiast dużo większe wrażenie według mnie może na Was zrobić po prostu pad od samego PlayStation. Natomiast tutaj Xbox wychodzi z większą jakby kolekcją usług, pokazuje, jak szeroko podchodzi do tematu samego grania, że tak naprawdę ta konsola to jest dodatek, a nie serce domu i według mnie to jest takie jakby podstawowe założenie, którym powinniście się kierować. Jeśli chcecie tak naprawdę tylko grać na PlayStation i odpowiadają Wam te gry, te ekskluzywy, nie będziecie cierpieć, że chociaż nie ma tutaj Microsoft Flight Simulator, bo dla wielu osób to jest bardzo fajna sprawa, no to śmiało bym poszedł w PlayStation. Wtedy nie musicie się martwić o to, że nie wiem, nie możecie grać jakby bezpośrednio na jakichś telewizorach, czy na przykład na komputerze. Oczywiście można sobie to strumieniować, ale na Xboxie to jest zdecydowanie lepsze i będziecie mieć też większą wydajność. No i właśnie, jeśli chcecie na przykład od czasu do czasu pykać sobie nie tylko na konsoli, ale również na PC-cie, albo nawet na telewizorze od Samsunga, tak jak ja ostatnio to pokazywałem, to wydaje mi się, że lepszą propozycją będzie sam Xbox. Jednak jeśli miałbym wybierać wersję, to pakowałbym się w jedną czy w drugą konsolę z napędem na płyty.
Ze względu na to, że to może wyjść trochę bardziej ekonomicznie, jeśli będziecie właśnie przechodzić daną grę, a następnie ją odsprzedawać. Niczym Was tutaj nie zaskoczyłem, ale jednak warto to podkreślać, jeśli chodzi o samo takie porównanie. Także mówiąc szczerze, na pewno nie jest to łatwy wybór, ale tak jak Wam chciałem pokazać, nie patrzcie stricte na numerki, ani ile tych konsol się sprzedało, ani jaka jest moc poszczególnych jakby tych konsol, bo w praktycznym użytkowaniu Wy i tak do tego tak nie będziecie podchodzić, moim zdaniem przynajmniej. Też nie odnotowałem problemów na jednej czy na drugiej konsoli, aby coś się z nimi działo, żeby się mocniej jakby grzały i przegrzewały też sam system. A mówiąc o samym systemie, w jednym jak i w drugim przypadku działa to naprawdę bardzo dobrze, macie dostęp do dodatkowych aplikacji, możecie naprawdę fajnie jakby urozmaicić też swój telewizor, chociaż nie wiem, czy w dobie tak zaawansowanych systemów Smart TV pod kątem jakby konsol powinniśmy na to też patrzeć. Że tak jak Wam mówiłem, tutaj sobie też sprawdzajcie sklepy, w których pojawiają się paczki promocyjne z jedną czy z drugą konsolą, bo wtedy w sensownej cenie można kupić czy to najnowszego Xboxa, czy to PlayStation i można mniej więcej zakładać, że wtedy ta nominalna premierowa cena jakby będzie osiągnięta. Oczywiście jakby dopłacicie sobie do dodatków, czyli jakiegoś dodatkowego pada, słuchawek i tak dalej, bo samych czystych konsol raczej nie kupicie, raczej jest to bardzo ciężkie. Także tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Reasumując, wydaje mi się, czy to jedną, czy drugą konsolę wybierzecie, będziecie naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni. Także trzymajcie się i dobrego wyboru Wam życzę, a ode mnie to już na tyle. Do zobaczenia.